W ciągu mojej blisko dwudziestoośmioletniej służby pastorskiej niejednokrotnie chciałem zrezygnować, ale tego nie zrobiłem. W ciągu tego czasu, który został mi dany, powiem wam dlaczego i co mi pomaga wciąż tutaj stać przed wami. Mojżesz zobaczył krzew, płonący krzew. To nie było dla niego żadne novum. Niezwykłe z tym krzewem było to, że on się nie spalał. Tego jednak nie można powiedzieć o nas. Jak śpiewała kiedyś pewna bardzo znana piosenkarka, jesteśmy łatwopalni. Przeprowadzono badania. Badania w Stanach Zjednoczonych. W przeciągu blisko dziesięciu miesięcy widzimy, że w styczniu dwudziestego pierwszego roku dwadzieścia dziewięć procent pastorów było gotowych zrezygnować. Kilka miesięcy później statystyki skoczyły o kilka znaczących procent. Badani pastorzy powiedzieli kiedyś, że każdy z nich zna kogoś, kto ze służby zrezygnował. Dlaczego tak się dzieje? Bierzemy na siebie zbyt ciężkie ciężary. Duży stres. siedemdziesiąt pięć procent pastorów badanych, oczywiście amerykańskich, bo w Polsce nikt takich badań chyba za bardzo nie prowadzi. siedemdziesiąt pięć procent powiedziało, że jest bardzo zestresowanych. Ciągłe życie w stresie, w tym, że każdy może zadzwonić do ciebie o każdej porze, zawsze musisz być gotowy po nabożeństwie, z jednym musisz płakać, z drugim się śmiać. Czasami podczas tego samego nabożeństwa ogłaszasz narodziny i pogrzeb. Emocje się kotłują. Duży stres, oczekiwania, z którymi każdy pastor się mierzy, każdy lider się mierzy, każdy czegoś innego od niego oczekuje, a na pewno tego, że będzie odzwierciedlał perfekcyjnie Chrystusa.
Więc staramy się wszystkich zadowolić. Chcemy być lepsi od Jezusa, który nie był w stanie tego zrobić. Ale nie my, przecież my damy radę. My nie jesteśmy łatwopalni. I to wszystko z czasem się odkłada w naszym organizmie. Bierzemy za dużo na siebie, nie delegujemy zadań, bo przecież kto zrobi to tak dobrze jak my. Bycie pastorem jest bardzo prostą rzeczą. Tak mówię. Trzeba się tylko na wszystkim znać. Czasami jako pastor jesteś jak żongler. Żonglujesz swoją relacją z Bogiem, swoim osobistym życiem, swoimi sprawami, rodziną, małżeństwem, dziećmi, wielowątkowymi sprawami kościelnymi. Wielu pastorów do tego jeszcze pracuje zawodowo, więc żonglują. Tak naprawdę nic nie jest w stanie przygotować do tej pastorskiej żonglerki. Tego uczymy się w życiu. Ale ucząc się, mamy świadomość, że czasami któraś z piłeczek spadnie. Dlatego Bóg mówi do nas: rozpal na nowo. Ponieważ jesteśmy łatwopalni, ponieważ się wypalamy, ponieważ nie jesteśmy niezatapialni, musimy rozniecać na nowo, rozpalać na nowo. To jest normalne, że się wypalasz. Nie musisz czuć poczucia winy z tego powodu. Musimy dokładać do ognia. A po czym poznać, że się wypalamy? Jakie są oznaki, że można to zobaczyć? Bo musimy nauczyć się czytać swój organizm i swoje reakcje. Rzeczy, które nas cieszyły, cieszyć nas przestają. Ludzie, którzy nas cieszyli, zaczynają nas irytować. Irytują nas w kościele, irytują nas w domu. Wszystko nas irytuje, nawet my sami siebie irytujemy. Jest jedna wielka irytacja. Zmęczenie, przemęczenie. Nie możemy spać po nocach, bo myślimy o tej sprawie, o tym, co on powiedział, tamten zrobił to, ten powiedział tamto, ci, a ten znowu przyszedł. I z jednej strony na drugą się przewalamy. Mamy obniżony poziom empatii.
Wiele rzeczy. Czytajmy swoje organizmy. Jeżeli taki jest twój stan, to Pan Jezus ciebie i mnie zaprasza. To jest okej być w takim stanie, bo w takim stanie każdy z nas może się znaleźć. I Pan Jezus ma specjalną ofertę dla tych, którzy są spracowani, obciążeni. On mówi, żeby do Niego przyszli, żeby mogli doświadczyć Jego dotyku. Bo Jego jarzmo jest jakie? Miłe i przyjemne. Na pewno? Patrzysz do lustra z niedowierzaniem? Na pewno? Cztery myśli w czasie, który mi pozostał, które mi pomagają. Po pierwsze, to jest relacja z Bogiem. Okazuje się, że pastorzy potrafią słabo Biblię czytać. To statystyki mówią. Znowu amerykańskie u nas pewnie jest lepiej, prawda? A chodzi o taką relację z Bogiem, gdzie Boga, gdzie Ducha Świętego wpuszczamy do naszego serca. Tu nie chodzi o to, żeby coś odfajkować, ale żeby Boga się pytać, dlaczego reaguję tak, a nie inaczej. Dlaczego powiedziałem to, a nie tamto? Dlaczego to mnie boli? Dlaczego tamto mnie cieszy? Relacja z Bogiem, która uskrzydla, w której doświadczamy Jego niewyobrażalnej miłości, która nas uwalnia. Gdy Jezus zdejmuje z nas te brzemiona i rozumiemy, że nie jesteśmy w stanie wszystkich zadowolić, że nie musimy wszystkich zadowolić. W Nim odpoczywamy. O takiej relacji mówię. I ta relacja pomagała mi i pomaga mi w tym wszystkim. Po drugie, odpoczynek. Wielu pastorów jest nakręconych. Nie potrafimy odpoczywać. Czujemy się winni, że odpoczywamy. Pastor na urlopie? To jakiś oksymoron. Ale pierwszy dzień człowieka po stworzeniu to był dzień odpoczynku. To coś powinno nam mówić. Powinniśmy uczyć się odpoczywać, tak jak każdy z nas lubi. Można siedzieć na fotelu, można leżeć na hamaku. Ważny jest sen. Czasami trudne są okoliczności. Nie ma wygodnego łóżka. Ja pamiętam, jak wracałem do domu, padnięty, kładłem się na kanapie i dzieci po mnie skakały, a ja spałem.
Czasami najbardziej duchową rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest wyspać się. Zobacz, jak reagujesz, gdy jesteś wyspany. Potrzebna jest odskocznia. To jest moja odskocznia. Jeżdżę na rowerze w różnych miejscach. To daje mi odskocznię. Znajdź odskocznię, która tobie pasuje. Cokolwiek to będzie. Znajdź hobby, które nie jest związane z Kościołem. Ja lubię robić zdjęcia. Zdjęcia z wyprawy rowerowej, zdjęcia z Alp, zdjęcie z zaśnieżonej Mariackiej o piątej rano, gdy się obudziłem, patrzę, wali śnieg, mówię, jadę do miasta. Nikt po tym śniegu jeszcze nie chodził. Mam swój telefon, nie mam aparatu żadnego fancy, szmency. Po prostu mam swoją komórkę. I ostatni slajd, ostatnia myśl. Potrzebujemy grona przyjaznych ludzi. W dwa tysiące szóstym roku ci sami amerykańscy pastorzy, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent z nich powiedziało, że nie mają przyjaciela. Musimy mieć grono, z którym się możemy śmiać, płakać, ludzi, do których możemy pójść, opowiedzieć im o tym, co rzeczywiście przeżywamy. Ludzi, przy których nie musimy być pastorami, ale po prostu możemy być sobą. Te cztery rzeczy mi podoba, pomagają w tym, aby dalej płonąć. I tego życzę każdemu z nas.